Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, w takim szybkim odcinku, w szybkim podsumowaniu, ponieważ dostaliśmy przed chwilą telefon i musimy wracać do siebie, więc musimy na chwilę przerwać pracę, ale wrócimy tutaj za tydzień, dlatego stwierdziłem, że pokażę Wam, co udało nam się zrobić przez te ostatnie półtora dnia. A później zobaczycie, jak będziemy kończyć, no bo niestety tak czasami bywa i musimy zjechać z powodu naszych prywatnych spraw. Więc chodźmy do środka. Oczywiście jest to domek bez pozwolenia do 70 metrów, projekt z naszej strony dom25tys.pl po adaptacji na domek jednorodzinny. Więc projekt nazywał się 70 mieszkalna, no i tak jak mówiłem, przeszło to wszystko adaptację. Aha, tutaj jest podciąg, o czym mówiłem wcześniej, że zostało tak przeliczone przez konstruktora, przez drugiego konstruktora, bo pierwszy przeliczył trochę inaczej, o czym mówiłem wcześniej, więc w sumie niepotrzebnie wykonywaliśmy dużo prac, na przykład tutaj ścianę fundamentową oraz tutaj ściankę nośną. Drugi konstruktor, który przeliczył to ponownie, bo powiedzieliśmy inwestorowi, że po prostu gdzieś według nas jest to zbyt mocno zazbrojony budynek w stosunku do lekkiego stropu drewnianego, no i wyszło, że mieliśmy rzeczywiście rację. No to trochę było przegięcie, ponieważ aż 6 słupów i chyba 6 podciągów na strop lekki drewniany przy takim budynku, no to była mega przesada. Natomiast teraz jest to trochę uproszczone, więc no będzie trochę szło szybciej niż do tej pory. Ale dzisiaj nie o tym, to mówiłem ostatnio. Zobaczcie, jakie tutaj są widoki. Zaraz Wam pokażę drugą stronę, jakie tam jest piękne, wielkie okno. Natomiast tak wygląda środek 70. Wybaczcie za bałagan, ale tak jak mówię, dostaliśmy telefon i my po prostu w biegu się pakujemy, uciekamy, nasze sprawy prywatne, więc nie będziemy się tłumaczyć, ale wrócimy za tydzień i dokończymy. Jednocześnie mogę Was poinformować, że zwolniło nam się jedno miejsce na budowę w tym roku, więc osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu przez stronę dom25tys.pl. Tam wystarczy wejść w kontakt, wysłać do nas wszystkie informacje wymagane do wyceny. No i zrobimy Wam wycenę budowy domu. Jeżeli Wam będzie odpowiadać, no to jeszcze w tym roku Wam postawimy taki domek do 70 metrów. Więc tutaj ma być tak. Tej ściany ma nie być, ma być po prostu zaraz dwunastki, więc tutaj nie będzie nośnej żadnej ściany, będzie dwunastka taka działówka. Tam ma być, z tamtej strony zaraz pójdziemy, tam jest wejście między tymi dwoma słupami, tam ma być pralnia z kotłownią, z pompą ciepła w tym miejscu. Tutaj ma być taka otwarta przestrzeń na jakąś szafę, bo tego brakuje w 35, natomiast 70 ma na tyle miejsca. Tu ma być pomieszczenie, takie Takie dosyć spore. Tu ma być łazienka. Tu będziemy robić działówkę. Ten słup, zobaczcie jak, nie słup, tylko podciąg. Zobaczcie, jak konstruktor przeliczył, że wyszło w oknie, no ale jeden konstruktor przeliczał po drugim, tylko ten jeden konstruktor nie wiedział, że to wszystko jest w trakcie budowy. To zostało przeliczone, jakby tego nie było. Dlatego wyszły po prostu takie różnice, że słup się mija, bo poprzedni przeliczył w tym miejscu, zresztą co pokazywałem na odcinku, a nowy przeliczył w tym. Tak samo tutaj, no ale my jako wykonawcy dostajemy projekt i wykonujemy to, co jest na nim napisane. To nie jest rekreacja, że my robimy zgodnie z tym, co mówi inwestor, tylko w tym przypadku robimy zgodnie z tym, co przeliczył konstruktor i to, co mówi projekt. Więc jeżeli ma być tak, to po prostu wykonujemy tak i nie podważamy tych decyzji. Chodźcie na drugą stronę, to wam pokażę, jak wyszła tamta strona, bo tędy nie przejdziemy, a mega to wyszło. Tak jak mówię, jest to 70. Ponad 10 metrów szerokości z tej strony. Mam nadzieję, że coś widzicie, bo już się ściemnia, bo jest koło godziny 20:30, a mieliśmy być do jutra i zalewać wieniec, ale tak jak mówię, musimy jechać. Tu jest duże okno. Zobaczcie, jakie nadproże. Dwa nadproża 3-metrowe wyszły ze skazą, czyli mają takiego lekkiego banana, ale daliśmy zapasu ponad 2,5 cm. Trzeba będzie nadłożyć jakiegoś tam tynku czy czegoś, bo takie na składzie budowlanym mieli. Wszystkie nadproża powyżej 3 metrów były bananowe, a to nadproże tak naprawdę jest tylko po to, żeby nam się beton nie wylał, bo na niego idzie wieniec. Więc ono nie jest po to, żeby trzymało coś, tylko po to, żeby po prostu beton podczas zalewania nie wyciekł. Więc jakbyśmy wiedzieli, że są takie krzywe, to byśmy po prostu samodzielnie je zrobili, no ale to nie jest taka duża różnica, że tak powiem. To nie jest 15 cm, tylko może z pół centymetra na środku widać, że jest tak obniżone. Ale to nie jest uszkodzone, tylko po prostu taką formę miało. Dobra, jesteśmy teraz na tarasie. Przeogromne drzwi. Przeogromne drzwi. I teraz pokój. Tutaj ma być pokój, taki salon dokładnie. Z tej strony. Aż podtąd, bo tutaj gdzie jest ten podciąg, to tutaj będą schody między podciągiem, to w tym miejscu. Taka klatka schodowa, dlatego tu będzie ścianka działowa i tu będzie salon. Natomiast chcę Wam pokazać drugą stronę, czyli kuchnię. Kuchnia wygląda w taki sposób, czyli duże okno narożne, około 300 cm na jakieś 60 chyba parę, więc takie przeogromne okno z widokiem na tamtą górę. Chyba jeszcze coś widać, bo już tak jak mówię, ciemno jest, więc zobaczycie jeszcze jeden ten odcinek skończenia parteru za widna. Natomiast chciałem Wam po prostu podsumować to, póki jeszcze się coś widzi. Tu jest tylko jeden stempel, no wiecie, o co chodzi. Bo tak jak mówię, chcieliśmy tylko podeprzeć i uciekamy, więc po prostu tak dynamicznie to musieliśmy szybko zrobić. Dobra, moi kochani, ja się z Wami żegnam.
Jeżeli Wam się spodobało, to łapka w górę i subskrypcja. I widzimy się w kolejnym odcinku. Już za widna. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Już takiej pełnej okazałości, bo już zrobimy z wieńcem i już zrobimy go tak, jak powinno być. Więc no będzie co oglądać. Więc łapka w górę i subskrypcja. Na razie, cześć. My uciekamy.